Jesteśmy w momencie, w którym będziemy opracowywać nową strategię dla Europy. Będziemy na pewno dyskutować bardzo szczerze o tym, czego Europa potrzebuje, jakiego typu zmian, jakiego typu reform. I Polska będzie bardzo mocno optować za tym, żeby wspólny rynek był umacniany. To po pierwsze, żeby eliminować te zakusy protekcjonizmu, które utrudniają naszym firmom transportowym, budowlanym konkurowanie na zachodzie Europy, bo my poprzez to doganiamy kraje zachodniej Europy. Poprzez to nasi pracownicy zaczynają zarabiać na poziomie coraz bardziej przyzwoitym, a za kilka, kilkanaście lat naszym celem jest, żeby zarabiali tak jak w poszczególnych państwach zachodniej Europy. A więc wspólny rynek i eliminowanie protekcjonizmu ze strony niektórych państw zachodniej Europy. To punkt pierwszy. Punkt drugi to odpowiednie zasady polityki ochrony granic zewnętrznych, tak żeby kryzys z uchodźcami, kryzys migracyjny więcej już nie zagroził Europie i spójności Europy, tak jak to było rok temu, dwa i trzy lata temu. Bezpieczeństwo to trzeci element. Oczywiście bezpieczeństwo rozumiane w taki sposób, że musi być w pełni, absolutnie spójne z NATO, z naszym naczelnym, głównym sojuszem w zakresie obronności. Oczywiście promujemy innowacyjność, promujemy w dużym stopniu te wartości, które przyczynią się do wzrostu konkurencyjności całej Unii Europejskiej. To jest dla nas ważne, bo widzimy, że Unia Europejska coraz bardziej konkuruje oczywiście z Chinami, ze Stanami Zjednoczonymi i my też jesteśmy częścią tej układanki gospodarczej. Wreszcie trzeba podkreślić, że w ramach deklaracji warszawskiej, którą wynegocjowaliśmy z, w gronie trzynastu państw ponad tydzień temu, ujęliśmy nasze priorytety. One są bardzo konkretne. Pokazujemy, jak Polska potrafi budować sojusze, jak Polska potrafi zintegrować trzynaście państw, a więc niemal połowę wszystkich państw Unii Europejskiej, również wokół tak kluczowych spraw jak przyszły budżet Unii Europejskiej. A ten budżet będzie obejmował nowe zasady polityki spójności, wspólnej polityki rolnej i na pewno te zasady będą bardzo dobre dla Polski, bo to, w jaki sposób rozmawiamy w ramach Grupy Wyszehradzkiej czy w ramach tych trzynastu państw, pokazuje, że jest to niezwykle silna grupa, która będzie dbała o to, żeby ten budżet był jak najlepszy dla Europy Środkowej. A więc jest o czym rozmawiać, oczywiście wiele innych tematów również, w tym takie jak eliminacja patologii podatkowych w całej Europie. To, co Polska w dużym stopniu zrobiła przez ostatnie trzy lata, to jest to Zamiatanie pod dywan, z czym my się nie zgadzamy, że dyskutujemy czasami o jeden miliard euro w prawo czy w lewo, a tutaj jest sto, sto kilkadziesiąt miliardów, czy tak jak redakcje trzydziestu pięciu gazet określiły wczoraj, pięćdziesiąt miliardów, które w ewidentny sposób trafia do mafii VAT-owskiej. My musimy eliminować te patologie. Ponadto Polska podkreśla, że raje podatkowe muszą być em, zlikwidowane, bo te raje to jest tak naprawdę piekło dla wszystkich normalnych podatników, dla państw, które w uczciwy sposób się rozliczają e, podatkowo. I tu podkreślamy, że są możliwe do pozyskania nowe środki, które będą mogły wspierać zarówno budżety krajowe, tak jak my pokazujemy w ramach naszej polityki finansowej, ale również będzie można poprzez to wesprzeć ambitne polityki europejskie.